I tam leci reklama w tle, ale szybko chcę się z wami przywitać. Jesteśmy razem z Mieszkiem i teraz to jest nasza reakcja na woohoo!
Tak, jestem tutaj.
A teraz jeszcze jedna reklama.
Zobaczcie, może będzie to le- ta re... Mam nadzieję, jest... nie zaskoczę się, jeśli ta reklama będzie lepsza niż cały ten filmik.
No.
Bo ta reklama nawet fajna w sumie. O, fajna nazwa, my...
Od kiedy u, u, u Among Us się nazywa woohoo? Online.
Przecież zawsze.
Nie?
W kosmosie jest zbyt wielu ludzi.
Woohoo!
No ta na pewno.
Jaki jest twój ulubiony kolor do grania w Among Us?
Czterech.
Daj nam znać w komentarzu.
Mój to
No.
Impostor jest prawie tutaj.
zielony, Mieszka to czerwony.
Miejmy nadzieję, że Wi-Fi nie działa. Obejrzyj nowy film o graniu w Among Us w prawdziwym
Ja mam nadzieję, że Wi-Fi działa, bo inaczej nie zobaczycie tego
No.
życiu.
okropnego filmu. Nie no, żartuję, fajny. Nie uciszaj nas!
Myślisz, że robimy obiad? Chciałbyś. Zamiast zupy na obiad jemy Among Us.
Czy Among Us można zjeść?
Hmm, sprawdźmy.
Możesz grać w tę grę wszędzie.
Sprawdźcie to sami.
My się zajadamy biszkoptami.
W salonie tatuażu? To boli. Potrzebuję rozrywki.
Stop.
Zabiję jednego z moich członków za...
Zgadnijcie, kogo ona sobie, co ona sobie wytatuuje.
Ja m...
Tygrysa z Gucci na, my myślimy.
No, ale może... No bo chyba nie Among Us. Po co by był jej Among Us?
No właśnie. Dobra.
Jesteś impostorem, bo... bo, bo...
Tak wielu ludzi. Ta kolejka nie ma końca.
No bo to sklep. I ma koniec. Ty jesteś na końcu.
Ale nie muszę czekać, jeśli chcę grać.
Nie, nie możesz grać.
No.
Mama wyszła?
Nie. Nie wyszła.
Super! Teraz mogę dokończyć swoje zadania.
Jakie zadania? Chyba posprzątanie pokoju to twoje zadanie. No nie uciszaj nas.
No właśnie.
Nie, nie, nie! Proszę, nie zabijaj mnie. Do widzenia.
Nie, nie, nie! Nie zabijaj mnie procą z Angry Birdsów.
No bo to jest proces Angry Birdsów.
Fiolet. Co? Więc to jest impostor? Ups. Złe miejsce, zły czas.
Głupek. Dam. Głupek.
Baw się dobrze w kosmosie, impostorze.
Eee, Ronda to impostor. No nie uciszaj nas.
Przestań nas uciszać!
Zadanie jest takie skomplikowane. Tak wiele ósemek. To nieskończoność.
Um, to chyba ma skończoność.
Co to jest za kolor? Dajcie napisz w, w komentarzach. I uwaga teraz.
Cześć. Impostor!
No nie wiem, czy w Among Us można tak ciągle z tym.
Impostor mnie ściga. Muszę się ukryć. O, manekin.
O, od kiedy w Among Us są manekiny?
To mi pomoże.
No właśnie.
Ciekawe.
Ale on zginie, bo nie ma ten atmosfery.
Violet, pożegnaj się ze swoim życiem. Co? Dlaczego mój nóż nie działa? Jesteś nieśmiertelny? To nie w porządku.
Tak, jestem nieśmiertelny, bo jestem Harrym Potterem.
Zielony, mam cię! Ups, to nie moje. Do widzenia, impostorze.
Serio? Można mieć przycisk przy siebie?
Przepraszamy, że to jest tak y, rozjaśnione, ale nie... O, bliżej będzie lepiej.
Nie uciszaj nas!
Muszę naprawić przewody.
Przestań nas uciszać!
Czekaj.
O, fajne jajko na głowie.
O, cześć, pomarańczowa ofiaro.
Ofiaro?
Impostor jest tutaj. Do widzenia, pomarańczowy.
Czemu nagle się zmieniła gra w real life? <gasps> Zjadła go! Jest impostorem! Albo on zjadł ją.
Poważnie.
Ona nie jest duchem, ona jest...
Dobrze, przewody same się nie naprawią.
Przestań nas uciszać!
Cześć, zacznijmy grę. Hej, co się dzieje? Coś uderzyło w nasz statek.
No nie wiem, na przykład zasilanie padło.
To inwazja obcych. Przejmuję wasz statek i waszą grę, kolorowe ziemniaki.
Tak nie ma...
Ała!
<gasps> Fajny pistolet z firmy Nerf.
Obcy? Chłopaki, wyluzujcie. Jestem jedynym na tym statku, który ma prawo zabijać. Pa! Dobra robota, impostorze, ale nadal jesteś wystrzeliwany w kosmos.
Pomarańczowy... Pomarańczowy to impostor.
To właśnie dostajesz, próbując być miłym.
Tak, już to widzę.
A nie, to czerwony?
No.
Przestań!
O nie! To impostor!
O nie! To impostor!
Szybko, muszę dotrzeć do przycisku.
Szybko, muszę dotrzeć do przycisku.
Co? Jest uszkodzony? No dalej, działaj! Mm. O nie!
Od kiedy można zmienić przycisk w Among Us?
Szukasz tego?
Od kiedy można wziąć przycisk z
Nie, nie chcę umierać.
<laughs> Od kiedy
Among Us?
Nie masz dokąd uciec.
można płakać w Among Us?
No właśnie.
Ale mam coś do rzucenia.
Serio?
Od kiedy
Można tym
Trafiony!
można rzucać?
rzucać?
Nie spodziewałem się tego.
Papa!
Archie was the impostor? Kto to Archie?
Cio, cicho!
I przestań nas uciszać!
Zobaczmy, co tu się dzieje.
Sama się ucisz.
Poczekaj. A? Zielony stoi tu zbyt długo.
Bo nie wiem, może na przykład sika?
E,
Ma czasami potrzeby swoje.
Hej, znowu grasz w swoją grę? Nie, mamo, śpię.
Nie, mamo, śpię. Przecież widziałam cię.
W porządku, dobranoc.
W porządku, dobranoc.
Spotkanie awaryjne. Zielony jest zbyt spokojny. To musi być impostor.
nie, po prostu zasnął.
To jest jabłecznik.
Głosujmy.
Jest jednogłośnie.
Kiedy takie coś można by mieć w Among Us?
Ciesz się biletem w jedną stronę w kosmos, zielony. O, mogę dalej grać.
O, mama wyszła. O kurczę, mama.
Hej, co? Zostałem wyrzucony?
Co?
Tylko udawałem, że śpię.
Co? Co?
No dalej. Nie byłem nawet impostorem.
Znowu? Znowu nie!
Sam się ucisz.
Impostor ciężko pracuje.
Szybciej z tą lodziarnią.
Stój, a przypadkiem ona
Żegnaj, pomarańczowy.
Okej.
przed chwilką nie była crewmate'em?
Jak ona się teleportuje?
Hej, co to było? Laguje. Mam broń. Spróbujmy ponownie. I znowu Wi-Fi ma jakiś problem.
Ona się teleportuje!
No bo używa wentów.
Największym impostorem jest mój router. O, przepraszam.
Na przykład tam nikogo nie było. Nie, no przestań. Hmm.
Co to jest? Jakieś drzwi?
Ściana.
A za nimi... A?
A za...
Od kiedy jest Colt z Brawl Stars?
Jesteś? Przyszłam tu przypadkowo. Nie wierzę ci. Proszę, nie zabijaj mnie. Jesteś pewna?
No tak, no to najwidoczniej Colt jest impostorem.
Od kiedy tam był?
Sprawdźmy to, sprawdźcie to sami, czy Colt może być impostorem, bo mi się wydaje, że nie.
No mi też.
Ile ten film niby trwa? Za długo!
Dobra, nie, jeszcze oglądamy. Nie skończyła się reakcja.
No to my zrobimy stopa, dopóki nie stanie się coś ciekawego.
W moim sklepie z bronią. Bierz co chcesz.
O! Cześć! Witaj w moim sklepie z bronią.
Potrzebujesz nowej armaty? Albo nóż?
Albo chcesz
Super.
Czy tam jest miecz
zostać impostorem?
Zaczekaj, pozwól, że zapytam mojego przyjaciela.
świetlny ze Star Warsów?
Fioletowy? Poczuj to!
Serio? Można być in- udawanym impostorem?
O nie! Zemszczę się za ciebie! Co bierzesz? Biorę wszystko!
Bo pierwsze nie wzięła wszystkiego, widać to nawet.
Impostor, lepiej uważaj na siebie. Dopadnę cię!
Banany nawet ma. Teraz to ona jest impostorem.
Pomarańczowy był tu pierwszy. Czerwony to impostor. Widziałam całą jej broń. Próbuje mnie zabić. Proszę, uwierz mi.
Od kiedy w Among Us można podrywać?
Popełniasz błąd, zielony. Dzięki, zielony. Wygrałam!
Po pierwsze...
Powinna się skąd...
Impostorzy są najlepsi.
Od kiedy tak jest w Among Us?
Dobra, już uciszajcie, ale najpierw siebie, a później nas.
Wow, kto to jest? Ona jest wspaniała.
Ona jest impostorem!
On...
Moja wymarzona dziewczyna. O, moja pomarańczowa bogini. Będę podążać za tobą wszędzie i robić, co powiesz.
Ej, czy on już kie- kiedyś tam nie mówił do niej bogini?
Nie, nie mówił.
Ale w innym odcinku.
Chcesz się całować?
Nie, nie mówił.
Mm, nie? Miłość boli.
O, zjadł.
Mniam!
Bonnie jest podejrzana.
Smakował ci?
Mam plan. Chodźmy wszędzie razem, żeby impostor nas nie zabił. Kupię siła.
I pewnie ktoś z nich się zabije. Zobaczycie, zielony będzie impostorem.
Widzisz kogoś? Nie, a ty? Wygląda na to, że jest czysto.
Nie, niebieski teraz weźmie nóż i trz.
Możemy kontynuować.
Nie, zielony będzie chyba.
Ja myślę, że niebieski, bo ten niebieski tak dziwnie się skrada.
Skanuj nasze otoczenie. Czysto. Nie ma tu impostora, partnerze.
Co wy robicie? Mówię, że...
Mylisz się, Archie.
Mówiłem, że zielony!
Ale...
Żegnaj, przyjacielu.
Ale to nie był... Ale...
Dlaczego ja? O, partnerze!
Przecież to nie nóż! To jest banan!
Wybacz, nie mogłem nic zrobić. Tak mi przykro. Nigdy cię nie zapomnę. Następny.
No on ma... Widzieliście, on ma palec w nosie! On ma takie coś!
O, jestem głodny, mam pomysł, zjem swojego banana!
Ta gra sprawia, że jestem głodny. Co jemy na obiad?
Przecież przed chwilką on był impostorem.
Impostora.
To impostor! Uciekaj! Idź w kosmos, impostorze lodówkowy.
Idź, was do impostora.
Serio? Może być lodówka impostorem?
Jaki kolor wybrać?
Od kiedy są lodówki w Among Us?
Pomarańczowy, zielony albo różowy wyglądałby dobrze.
Czarny! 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 Czarny.
Co jest? O nie, tylko nie to! To był przypadek. Zagrajmy. Chłopaki, nie chcę tego koloru.
Ładnie wyglądasz w czerni.
Nie wyglądam w nim dobrze. Spotkanie awaryjne.
Na pewno.
Mam ogłoszenie. Jestem impostorem. Jestem zabójcą. Zabójcą mody. Chciałam być różowa. Skończmy grę.
Jest głupia.
Co? Mówisz poważnie?
Możesz w każdej chwili wyjść z gry.
Uspokój się. Potrzymaj to. Chcę wybrać nowy kolor.
Fioletowy jest impostorem?
Chcę...
Serio jest impostorem!
Od kiedy killer pisze?
Jaki jest właściwy kod?
Ale fajny
Prawie skończyłam z tym zadaniem.
maluch.
Nigdy tego nie skończysz.
<gasps> Wyszła!
Impostor!
Słodki.
O, jaki słodziak!
To nie twoje dziecko, głupku. Nie jesteś moim tatą.
Bierz go! Aha! To obcy! Pomocy!
Serio mi się wydaje, że to pluszak.
A mi też.
A był taki słodki. Jak on mógł?
A czy wezmę impostor?
Przestań!
Dobra. Kiedy kończymy?
Ronda, skończyłem.
A, okej.
Dobra, co miałaś?
Podoba ci się twój nowy tatuaż? Dokładnie taki, jaki chciałam.
Nie, ona jest nienormalna.
Wreszcie nadeszła kolej Archiego.
No.
Przepraszam, mogę iść przodem? Jasne. O, to ona! Moja wymarzona dziewczyna. Dzięki.
Ile masz w końcu tych wymarzonych dziewczyn?
O, ty też grasz w Among Us? Ja też. To musi być przeznaczenie.
Wiesz tam, że zostawiłeś jedzenie?
Marnują mój czas.
Nie.
Muszę zabić całą załogę.
Nawet nie żartuj. On był cały czas impostorem.
Dave, znowu grasz?
Dobrze, dołącz do mnie w zespole.
Stój!
Ona cały czas grała w Among Us zamiast robić obiad.
Myślę...
To jest jego matka.
Podobała Ci się nasza gra w Among Us?
Impreza!
Nie.
Nie.
Daj nam znać w komentarzu, czy lubisz grać w Among Us i jaki jest Twój ulubiony kolor.
Cytrynka. Mieszko.
I pamiętaj, subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę i kliknij dzwonek, nie przegap żadnych nowych zabawnych filmów na
Eee, to wygląda dziwnie i to... I to...
Może skończmy ten
woohoo!
No to pa, witamy się i pa, i cześć.
film. Albo najpierw reklama. <laughs> Tak, tak, tyle.
Udowodnię wam, że to jest lepsze.
Sprawdź najnowszą kolekcję Adidas, Champion, Puma, Reebok, Fila, Converse, Asics i Vans w sklepach C C C, aplikacji i na C C C kropka E U.
C C C! To też się wydaje ciekawsze, ale wygląda to jak U F O. To pa!
Dobra, dziękujemy, pa.